Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i jeśli interesuje Cię, co ludzie bogaci robią inaczej od biednych, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy więc! W dzisiejszym filmie chcę przedstawić Ci dziesięć różnic pomiędzy właśnie ludźmi biednymi i bogatami, bogatymi. Co robią ci bogaci, że mają coraz więcej pieniędzy? Dlaczego mają te pieniądze i dlaczego potrafią je pomnażać w przeciwieństwie do ludzi biednych, którzy przeważnie skazani są tylko na jakieś tam socjalne dodatki i na życie od pierwszego do pierwszego. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy film będzie dla Ciebie przede wszystkim zbiorem wskazówek, co możesz polepszyć w swoim życiu, jaki możesz, jakie wzorce możesz czerpać właśnie od ludzi, którzy już mają te pieniądze, żebyś i Ty też polepszył swoją sytuację finansową. Jedziemy więc po kolei. Punkt pierwszy to jest to, że ludzie bogaci żyją poniżej swoich możliwości finansowych. Nie wszyscy, nie? Ale ci, którzy chcą dalej pozostać bogaci, to muszą wydawać mniej niż zarabiają. Jeśli mają dochód jakiś ze źródeł pasywnych, to muszą też mniej wydawać niż mają z tych źródeł pasywnych, bo w przeciwnym wypadku no po prostu ich majątek będzie się kurczył zamiast się powiększać. Więc to jest w ogóle pierwsza droga do bogactwa. Ty się musisz nauczyć żyć, że jeśli zarabiasz miesięcznie trzy tysiące, wydajesz dwa tysiące osiemset. Jak zarabiasz dziesięć tysięcy, wydajesz dziewięć tysięcy. Jak zarabiasz dwadzieścia tysięcy, wydajesz na przykład siedemnaście tysięcy, a całą resztę oszczędzasz właśnie i inwestujesz w swój własny majątek. To jest jedyny sposób, żeby kiedyś wybić się właśnie wyżej, na wyższy poziom finansowy. Punkt drugi to jest to, że ludzie bogaci kreują wartość dla innych ludzi. Oni rozumieją, że pieniądze nie biorą się z powietrza, nie biorą się z loterii, nie biorą się z tego, że będziesz mieć jakiś jeden strzał na jakiejś kryptowalucie i już się staniesz super bogaty. Tylko oni wiedzą po prostu, że żeby wytworzyć większą ilość pieniędzy, to trzeba zbudować jakąś wartość. Dlaczego deweloperzy na przykład zarabiają miliony? Ponieważ oni generują ogromną wartość dla dużej ilości osób. Jak na przykład taki deweloper wybuduje jakieś budynki, w których jest dwieście mieszkań, to dla dwustu osób oni zaspokajają podstawową potrzebę życiową, czyli potrzebę mieszkania. I dlatego zarabiają na tym duże pieniądze. Ludzie, którzy tylko i wyłącznie opierają się o spekulacje, czy o to właśnie liczą, że ich pieniądze po prostu magicznie jakoś no, się pomnożą, przeważnie nic z tego nie mają. Punkt trzeci to jest to, że ludzie bogaci nie przejadają swoich oszczędności. Bo jedna rzecz to jest mieć pieniądze teraz, a druga rzecz to jest, żeby mieć pieniądze za pięć, dziesięć czy piętnaście lat. Jeśli nawet uda ci się zbudować jakiś majątek, to nie możesz tych pieniędzy od razu całych przehulać, nie możesz sprawdzać właśnie, że one będą topnieć, no bo wtedy w pewnym momencie i tak staniesz się biedakiem. Kolejna rzecz, punkt czwarty, i zanim do niego przejdziemy, to chcę gorąco Cię zaprosić na darmowe szkolenie, które poprowadzę dla Was już w najbliższą niedzielę, a będą to w ogóle dwa szkolenia. O godzinie dziesiątej i o godzinie czternastej. O godzinie dziesiątej będzie szkolenie właśnie na temat tego, jak zaplanować całe swoje życie. Będzie to szkolenie, na którym chcę nauczyć Cię, w jaki sposób właśnie odkryć swoje marzenia. Natomiast do tych marzeń, jak ułożyć konkretne cele i później do tych celów konkretny plan. Tak, żebyś właśnie w swoim życiu zbudował to swoje życie marzeń kiedyś. Do tego potrzebny jest plan, potrzebna jest konkretna strategia, która pozwoli Ci osiągnąć. Chcesz poznać tę strategię? W niedzielę za darmo przez internet Ci ją przekażę. Więc od razu teraz zatrzymaj ten film. Pod tym filmem w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz właśnie linka, żeby się zapisać na to szkolenie. Od razu odbierz swoje zaproszenie. Ustaw sobie też przypomnienie w telefonie, na przykład na dziewiątą trzydzieści, alarm, żeby nie, zaś-, nie zaspać, nie zapomnieć. No i zobaczymy się wtedy w niedzielę, bo w niedzielę też o godzinie czternastej poprowadzę dla Ciebie niesamowicie Skuteczne i ważne szkolenie na temat marketingu internetowego. Ja wydaję w swoich firmach na marketing internetowy nawet setki tysięcy złotych miesięcznie. I chcę podzielić się swoją, z, tobie, z tobą swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Szkolenie jest o czternastej, za darmo, przez internet w niedzielę. Też odbierzesz zaproszenie w przypiętym linku czy w opisie filmu. A my wracamy dalej. Kolejna rzecz, punkt czwarty, to jest to, że ludzie bogaci mają długoterminowe inwestycje. Inwestować się powinno długoterminowo i w wartość. Wtedy jesteś odporny na wszelkie jakieś wahnięcia kursów, jesteś odporny wtedy na e, jakieś różne chwilowe kryzysy czy inne rzeczy. Jeśli spojrzysz na rynek nieruchomości, rynek akcji, czy nawet rynek złota w długim terminie, to zobaczysz, że po prostu to wszystko rosło. I teraz ludzie, którzy inwestowali długoterminowo, mieli no prawie stuprocentową pewność, że po prostu zarobią prędzej czy później. Ci, którzy spekulowali, no to badania dowodzą i różne statystyki, że rzadko kiedy dobrze na tym wychodzą. Kolejna sprawa, punkt piąty, to jest to, że ludzie bogaci studiują zarządzanie finansami i inwestowanie. Oni się tego uczą, nie liczą na to, że jakiś przypadkowy łebek z neta, który nagrał dwa filmiki, będzie im mówił, w co mają inwestować swoje pieniądze, bo przeważnie to się kończy właśnie wpadką w jakieś piramidy finansowe, czy tego typu różne jakieś polisolokaty, czy inne dziadostwo. Po prostu ty sam musisz nauczyć się, jak zarządzać swoimi pieniędzmi, jak zaplanować swoją finansową przyszłość, jakie decyzje inwestycyjne podejmować, bo wtedy ty będziesz w stanie zadbać o swoje pieniądze. Nikt nie, zada, nie zadba o twoje pieniądze tak dobrze jak ty. Punkt szósty to jest to, że ludzie bogaci mają bogatych znajomych, którzy mogą im coś doradzić. No właśnie, jeśli już masz się od kogoś uczyć i słuchać kogoś, kto ma ci mówić, co masz robić ze swoimi pieniędzmi albo jak nimi zarządzać, to znajdź takich ludzi, którzy już mają pieniądze i to mają tych pieniędzy dużo więcej od ciebie, dziesięć razy tyle na przykład. Bo wtedy oni swoim życiem, swoim zachowaniem, swoją osobą pokazują faktycznie, że do tego doszli, wie, wiedzą, jak to zrobili i mogą się z tobą tym doświadczeniem podzielić. Poza tym, jeśli część też twoich znajomych będzie właśnie bardzo bogata, to ci ludzie będą cię inspirować do działania, będą pomagać ci podejmować lepsze decyzje, będą ci lepiej doradzać, będą dla ciebie jakimś wzorem do naśladowania i też motorem napędzającym, pokazującym ci, że się da. Kolejna rzecz, punkt siódmy, to jest to, żeby oddzielać emocje od logiki. To jest bardzo ważna rzecz. Finanse to jest matematyka. W finansach nie możesz kierować się emocjami. Kiedy akcje trochę spadają, to nie, że je od razu sprzedajesz, bo sprzedają w dołku ci, co są biedni. <laughs> No bo oni je zarabiają, a później kupują na górce, nie? Jak wszystko leci do góry. Ty powinieneś kupować na dołku, a sprzedawać. To jest jak mówił Warren Buffett, że on mówił, że bodajże Warren Buffett chyba, mówił, że bądź chciwy, kiedy inni się boją, a bój się, kiedy inni są chciwi. Czyli właśnie, kiedy wszystko idzie do góry, ty nie kupuj wtedy. Kupuj wtedy, kiedy wszystko spada, kupuj, kupisz wtedy w dołku, nie? Jeśli chodzi o jakieś inwestowanie. Kolejna rzecz, punkt ósmy, to jest to, żebyś myślał przyszłościowo. Ludzie bogaci myślą przyszłościowo. Oni planują nie tylko swoje finanse do końca swojego życia, ale myślą też o swoich dzieciach, o swoich wnukach, tworzą różne trusty, tworzą inwestycje, kupują nieruchomości pod wynajem właśnie po to, żeby w przyszłości móc zapewnić dobry, dobrą sytuację finansową dla swoich bliskich, a nie tylko dla siebie. Punkt dziewiąty to jest to, że ludzie bogaci znają zasady gry i wiedzą, jak się w nią gra. Wybaczcie, że trochę kołysa, ale jesteśmy tutaj właśnie teraz na takiej małym jachcie. Przypłynęliśmy sobie tu ze znajomymi, a ja siedzę na łódce i <laughs> trochę kołysa.
Więc mam nadzieję, że nie dostaniecie choroby morskiej od tego filmu. <laughs> Natomiast wracając do punktu dziewiątego. To jest to, że ludzie bogaci znają zasady gry. Oni się uczą po prostu, jak wygląda gra zwana właśnie finansami, jak yy, wygląda gra zwana biznesem, jak wygląda gra zwana inwestowaniem. Po prostu to jest jak gra. Kieruje się pewnymi zasadami, trzeba te zasady poznać, zastosować w swoim życiu i, yy, no i z tego później możesz właśnie czerpać, yy, czerpać profity. No i punkt ostatni, punkt dziesiąty, to jest to, że ludzie bogaci mają kapitał i dzięki temu w kryzysie mogą tanio coś kupić. Ludzie biedni, zakredytowani po uszy, oni nie mają kasy, nie? Więc jeśli ich biznes trochę podupada, ich nieru- na nieruchomości się nie wynajmują, to muszą coś sprzedać, nie? I bardzo często wtedy pozbywają się poniżej ceny rynkowej swoich inwestycji, swoich aktywów, a ludzie bogaci to kupują. Czyli właśnie źródłem jest to, żebyś ty, kiedy przychodzi jakiś kryzys, miał gotówkę, żebyś nigdy nie prowadził swojego biznesu tak, że jesteś na granicy płynności finansowej i nie prowadził swojego życia tak samo, że będziesz na granicy płynności finansowej, tylko zawsze miał zapas, który pozwala ci na to, że jak przychodzi jakaś okazja, to ty bum, łapiesz ją wtedy i kupujesz coś na przykład trzydzieści procent taniej, jakieś mieszkanie czy coś innego. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy film jest dla ciebie wartościowy. Jest on efektem moich przemyśleń, doświadczeń i też czerpania pewnej wiedzy od ludzi, których znam, którzy są bardzo bogaci, milionerów czy miliarderów. Ucz się od właśnie takich ludzi, czerp tą wiedzę, przyjdź na te dwa niedzielne webinary o godzinie dziesiątej i czternastej. Wrzuć łapę pod tym filmem, jeśli Ci się spodobał, subskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!